Człowiek, który szuka aprobaty, jest jak żebrak stojący pod cudzym oknem. Nawet jeśli dostanie kromkę chleba, nigdy nie będzie to jego własny stół. Wyobraź sobie taką scenę. Siedzisz w barze. Przy stoliku obok ona śmieje się, patrzy w oczy facetowi, którego widzisz pierwszy raz w życiu. Ty, mimo że znasz ją od miesięcy, nigdy nie doczekałeś się od niej takiego spojrzenia. Rozmawialiście, byłeś miły, zawsze gotów wysłuchać. Pamiętałeś o jej urodzinach, wysyłałeś wiadomości miłego dnia i zawsze odpowiadałeś w minutę. A jednak w jej oczach nigdy nie było tego błysku, który widzisz dziś, skierowanego do kogoś obcego. I wtedy coś w środku pęka. Bo zdajesz sobie sprawę, że wcale nie chodzi o to, że ona nie wie, jaki jesteś dobry. Ona wie. I właśnie dlatego nigdy nie spojrzy na ciebie w ten sposób. To jest cichy ból tysięcy mężczyzn. Być obecnym, ale niewidzialnym. Być potrzebnym, ale nigdy pożądanym. Być w jej orbicie, ale nigdy w jej sercu. Psychologia kobiety w takich sytuacjach działa jak grawitacja. Przyciąga to, co jest poza zasięgiem i lekceważy to, co zawsze stoi na wyciągnięcie ręki. To nie jest okrutne z jej strony, to mechanizm głęboko zapisany w jej podświadomości, mechanizm, którego większość mężczyzn nigdy się nie nauczy, bo spędzają życie próbując zasłużyć na uczucie, zamiast je inspirować. Widzisz, problem z byciem miłym facetem nie polega na tym, że jesteś uprzejmy czy empatyczny. Polega na tym, że ta postawa jest twoją walutą, jedyną, jaką masz. A jeśli jedyną rzeczą, jaką oferujesz kobiecie, jest to, że zawsze jesteś dostępny, to w jej oczach nie masz żadnej wartości. Bo wartość rodzi się z wyboru, a nie z desperacji. Kiedy zawsze mówisz halt tak, kiedy zawsze jesteś w pobliżu, kiedy nigdy nie pozwalasz, by poczuła brak, w jej świecie stajesz się tłem. Tłem, które można odsunąć, kiedy pojawia się coś, co porusza jej emocje. I właśnie tu leży źródło największej iluzji. Myślisz, że jeśli będziesz jeszcze milszy, bardziej cierpliwy, bardziej wyrozumiały, w końcu ona to doceni. Ale to działa odwrotnie. Twoja obecność staje się przewidywalna, a to, co przewidywalne, staje się przezroczyste. A teraz wyobraź sobie drugą scenę. Nie odpisujesz natychmiast. Nie jesteś tam, gdy ona przypadkiem wysyła wiadomość w środku nocy. Twoje życie jest zajęte. Twoja energia skupiona na czymś większym niż ona. Nagle jej ciekawość budzi się z uśpienia, bo przestajesz być stałym elementem. Stajesz się pytaniem, a kobiety pragną odpowiedzi na pytania, które ich intrygują. Zrozum jedno, ona nigdy nie zakocha się w twoim tak. Zakocha się w twoim być może.
Bo być może oznacza, że musi cię zdobyć, a zdobywanie jest paliwem jej emocji. Dlaczego o tym mówię? Bo wielu mężczyzn, szczególnie w Polsce, wyrasta w kulturze, w której mówi się im, że najważniejsze jest być uczciwym, dobrym, pomocnym. I to jest prawda, ale nie w grze, jaką jest pociąg i pożądanie. W tej grze reguły są inne. Jeśli ich nie znasz, przegrywasz, zanim zaczynasz. Większość z nas nosi w sobie ten sam scenariusz. Inwestujesz w nią swój czas, uwagę, uczucia. Czekasz. Liczysz, że któregoś dnia spojrzy na ciebie inaczej. Ale ten dzień nie nadejdzie, dopóki nie zrozumiesz, że to nie ona jest twoim problemem. Twój problem to to, że oddałeś jej władzę nad swoim poczuciem wartości. A odzyskanie tej władzy zaczyna się od jednego, brutalnie szczerego pytania. Czy gdybyś jutro zniknął z jej życia, ona naprawdę by to poczuła? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to znaczy, że czas przestać być obecnym w jej świecie i zacząć budować swój własny. Jeśli w tym, co opisałem, widzisz swoje własne doświadczenie, nie pozwól, by to był tylko kolejny film, który obejrzysz i zapomnisz. Zasubskrybuj teraz, bo za chwilę odsłonię mechanizm, który sprawia, że kobiety tracą zainteresowanie i jak możesz odwrócić ten proces na swoją korzyść. Największa pomyłka mężczyzn polega na tym, że próbują wygrać serce kobiety, grając w jej grę. Ale kobieca gra jest stara jak ludzkość i opiera się na mechanizmach, które mężczyzna, jeśli nie jest świadomy, odczyta całkowicie opacznie. Według Junga w psychice kobiety istnieje archetyp animusa, męskiej energii, którą ona projektuje na mężczyzn. To znaczy, że kobieta nie zakochuje się w tobie takim, jakim jesteś, ale w obrazie mężczyzny, jaki nosi w swojej podświadomości. Jeśli pasujesz do tego obrazu, stajesz się źródłem fascynacji. Jeśli nie, zostajesz w roli przyjaciela lub bezpiecznego tła. Problem w tym, że miły facet wcale nie pasuje do tego archetypu w sposób, który wzbudza pożądanie. On pasuje do roli powiernika, opiekuna, brata, wszystkiego. Tylko nie kochanka. W jej podświadomości taki mężczyzna nie jest zagadką. Jest rozwiązaniem, które już dawno przeczytała i odłożyła na półkę. Joe Dispenza powiedziałby, że w każdej interakcji tworzymy pole energetyczne. Kobieta wyczuwa, kiedy twoje pole jest skoncentrowane na niej, kiedy stajesz się nadawcą całej swojej uwagi, a ona odbiorcą.
Im dłużej to trwa, tym bardziej równowaga się zachwiewa. Ona zaczyna czuć przewagę, a jej mózg, zaprogramowany, by szukać wyzwań, zaczyna szukać innego źródła ekscytacji. Dlatego kluczem nie jest więcej dawać, lecz więcej zatrzymywać dla siebie. To jest mechanizm, którego większość mężczyzn nigdy nie zrozumie. Myślą, jeśli pokażę jej, że jestem zawsze dostępny, to ją uspokoję i zbliżę do siebie. W praktyce, paradoksalnie, robisz coś odwrotnego. Odbierasz jej możliwość tęsknoty, a tęsknota jest paliwem pożądania. Wyobraź sobie scenę z polskiego życia codziennego. Kobieta, która ma mężczyznę na wyciągnięcie ręki, zawsze gotowego odwieźć ją do pracy, pomóc z zakupami, wysłuchać jej narzekań. Wszystko to robi z nadzieją, że pewnego dnia ona dostrzeże jego wartość. Tymczasem ona dziękuje, uśmiecha się i idzie na randkę z kimś, kto wcale nie jest tak miły, ale ma w sobie coś nieprzewidywalnego. To, co kobieta nazywa chemią, to w istocie energia napięcia. To napięcie powstaje wtedy, gdy mężczyzna nie jest w pełni odsłonięty emocjonalnie, gdy ma swoje życie, cele, które są ważniejsze niż ona. Wtedy kobieta zaczyna się zastanawiać, co on robi, kiedy nie jest ze mną, kim on naprawdę jest. Psychologia ewolucyjna mówi jasno, kobiety są zaprogramowane, by szukać mężczyzny, który potrafi przetrwać i prosperować bez ich wsparcia. Mężczyzny, który nie traci równowagi emocjonalnej, gdy ona się wycofuje. Kiedy rozumiesz ten mechanizm, przestajesz traktować jej testy jako ataki. Jej opóźnione odpowiedzi, drobne prowokacje, pytania o twoją przeszłość to nie jest przypadek. To forma sprawdzenia, czy jesteś mężczyzną, który reaguje czy odpowiada. Mężczyzna, który reaguje natychmiast, pokazuje, że jego emocje są na sznurku w jej rękach. Mężczyzna, który odpowiada spokojnie i selektywnie, pokazuje, że ma swoje centrum kontroli. I tu zaczyna się różnica między chłopcem a mężczyzną. Chłopiec boi się utraty uwagi kobiety, bo uważa, że ona jest jego źródłem wartości. Mężczyzna wie, że jego wartość jest autonomiczna i to właśnie czyni go atrakcyjnym. CTA do meio do bloco 2 personalizado. Jeżeli właśnie zaczynasz rozumieć, że to nie ona była źródłem twojego cierpienia, ale twoja własna reakcja, napisz w komentarzu „Jestem w grze”. Potem zasubskrybuj, bo za chwilę pokażę ci, jak odwrócić dynamikę relacji tak, aby to ona zaczęła inwestować w ciebie.
Odwrócenie dynamiki między tobą a kobietą nie zaczyna się od niej, zaczyna się od ciebie. Nie wymaga manipulacji, gier ani udawania kogoś, kim nie jesteś. Wymaga jednego – odzyskania własnego centrum i nauczenia się, jak emanować nim w sposób, który kobieta odczuje bez słów. W Polsce wielu mężczyzn dorasta w przekonaniu, że prawdziwa siła to poświęcenie siebie dla innych i to jest piękna cecha. Ale w relacjach damsko-męskich często prowadzi do autodestrukcji, bo kiedy kobieta widzi, że wszystko, co robisz, jest podporządkowane jej, przestaje odczuwać respekt. A bez respektu nie ma pożądania. Rewersja zaczyna się od wycofania inwestycji. Nie chodzi o to, by stać się zimnym czy wrogo nastawionym. Chodzi o to, by przestać dawać nadmiar tam, gdzie nie ma wzajemności. Jeśli wysyłasz 3 wiadomości, a dostajesz jedną krótką odpowiedź, zatrzymaj się. Jeśli ciągle proponujesz spotkania, a ona zawsze ma coś do zrobienia, przestań proponować. To moment, w którym przestajesz być dawcą jednostronnym, a zaczynasz stawać się mężczyzną, którego uwaga jest rzadkim i wartościowym towarem. W kulturze polskiej mamy wiele przykładów mężczyzn, którzy rozumieli tę zasadę. Spójrz na bohaterów powieści Żeromskiego czy Prusa. Mężczyźni, którzy nie biegali za każdą spódnicą, ale skupiali się na swojej misji, pracy, pasji. Kobiety w tych historiach często same zaczynały zabiegać o ich uwagę, właśnie dlatego, że nie były jej pewne. W praktyce rewersja to także zmiana energii w interakcji. Zamiast być tym, który inicjuje wszystko, pozwól, by to ona czasem podjęła krok. Zamiast natychmiast odpowiadać na jej wiadomości, zrób to, gdy naprawdę masz czas i ochotę. Zamiast szukać tematów, by utrzymać rozmowę, pozwól, by cisza też była częścią waszego kontaktu. Kiedy przestajesz gonić, zaczynasz przyciągać. To działa również na głębszym, podświadomym poziomie. Kobieta odbiera mężczyznę, który jest skupiony na swojej drodze, jako kogoś stabilnego emocjonalnie, a stabilność emocjonalna to sygnał bezpieczeństwa. Paradoksalnie, nawet jeśli wywołuje w niej napięcie przez swoją nieprzewidywalność, bo ona wie, że jeśli ty jesteś w swoim centrum, to żadna jej huśtawka emocjonalna nie strąci cię z równowagi. W tym momencie pojawia się coś jeszcze – odwrócenie ramy. To ty zaczynasz być tym, który ocenia, czy ona pasuje do twojego życia, a nie odwrotnie. Zaczynasz patrzeć na jej zachowanie jak na wskaźnik jej wartości jako partnerki. Czy inwestuje w ciebie?
Czy jest obecna nie tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje? Czy wnosi spokój, czy chaos? Ta zmiana mentalna jest potężna, bo przesuwa ciężar relacji z pragnę jej aprobaty na zastanawiam się, czy ona zasługuje na moją. Z czasem zauważysz, że twoja energia zaczyna działać jak filtr. Kobiety, które wcześniej traktowały cię jak opcję rezerwową, poczują, że tracą dostęp. I część z nich spróbuje wrócić, a te, które szukały łatwej uwagi, po prostu odejdą. I to jest dobre, bo zostają tylko te, które widzą w tobie mężczyznę o realnej wartości. Ale uwaga, to nie jest chwilowa strategia, którą stosujesz, żeby ją odzyskać. To jest nowa tożsamość. Jeśli spróbujesz udawać, że jesteś niezależny, a w środku wciąż będziesz uzależniony od jej reakcji, ona to wyczuje. Prawdziwa rewersja wymaga, byś naprawdę odnalazł sens swojego życia poza nią. Może to być pasja, biznes, sport, rozwój duchowy, cokolwiek, co sprawia, że twoje dni mają cel. Bo kiedy masz cel, kobieta staje się dodatkiem do twojego życia, a nie jego centrum. Są w życiu mężczyzny momenty, kiedy wszystko, co znał, przestaje działać. Kiedy strategie bycia miłym zawodzą, a dotychczasowe relacje rozpadają się jak domek z kart. To jest chwila, w której wielu mężczyzn upada, ale dla nielicznych jest to początek. Suwerenność, prawdziwa męska suwerenność nie polega na tym, że stajesz się nieczuły czy zimny. Polega na tym, że twoje emocje przestają być zakładnikami czyjejś obecności lub braku. Wiesz, kim jesteś, wiesz, dokąd zmierzasz i wiesz, że żadna kobieta nie jest w stanie ani dodać, ani odjąć twojej wartości. To nie znaczy, że rezygnujesz z miłości, wręcz przeciwnie. Miłość, którą oferujesz, staje się czystsza, bo nie jest skażona strachem przed stratą. Możesz kochać, ale nie pozwalasz, by twoje życie zależało od czyjejś decyzji, humoru czy chwilowego zainteresowania. Kiedy osiągasz ten stan, kobiety czują to bez słów. Twoja obecność nabiera innej jakości. Nie musisz nic mówić. Twoje spojrzenie, sposób poruszania się, ton głosu, wszystko komunikuje: jestem mężczyzną, który wybiera, a nie żebrze o wybór. W polskiej kulturze mamy powiedzenie pan na swoim. To właśnie jest mentalność suwerennego mężczyzny. Nie chodzi o dominację nad innymi, ale o panowanie nad sobą. Twój czas, energia i uwaga są twoimi najcenniejszymi zasobami i dajesz je tylko tam, gdzie jest prawdziwa wartość. Taki mężczyzna przestaje reagować na prowokacje. Nie musi udowadniać swojej wartości w dyskusjach.
Nie boi się odejść od stołu, przy którym nie jest szanowany. Nie dlatego, że jest arogancki, ale dlatego, że zna swoje granice. I tu tkwi paradoks. Kiedy przestajesz potrzebować, zaczynasz przyciągać. Kiedy nie goni, ale idzie swoją drogą, kobiety zaczynają iść jego śladem. Bo kobieta pragnie mężczyzny, którego podziwia, a podziw rodzi się z siły. Nie tej fizycznej, ale wewnętrznej, której nie da się podrobić. Suwerenność to także wolność od iluzji. Nie szukasz już idealnej kobiety, która uratuje cię przed samotnością. Wiesz, że to ty jesteś swoim ratunkiem. To ty jesteś źródłem swojej siły, spokoju i sensu. Kobieta, która wejdzie do twojego życia, nie stanie się twoim fundamentem, ale towarzyszką w drodze, którą już idziesz. I właśnie wtedy, paradoksalnie, pojawiają się kobiety, które wcześniej były poza twoim zasięgiem. Bo twoja energia jest inna. Nie jest energią braku, ale pełni, a pełnia przyciąga. Na koniec zapamiętaj, suwerenność to nie stan, który osiągasz raz na zawsze. To codzienna praktyka, codzienny wybór, by nie oddawać steru swojego życia w cudze ręce, bo mężczyzna, który posiada siebie, nigdy nie musi nikogo gonić. To świat zaczyna gonić jego.